Hejka, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj areeczeek. I słuchajcie, vlog już trochę trwa, dopiero się teraz do was odzywam ze względu tego, że po prostu stwierdziłem, że wyjadę sobie na wycieczkę i stwierdziłem, że mam wolny czas i jest w miarę spoko pogoda. I myślę sobie, dobra, jedziemy. Więc słuchajcie, ogarnąłem sobie wszystko, wziąłem rzeczy, tak naprawdę zbytnio się nie ubrałem, bo jest kurde 11 stopni, więc jest ciepło jak dla mnie, no i jest tak optymalnie. No i co? Pojechałem do Gdańska, zrobiłem sobie spacer na głównej przez godzinę, 50 minut spacerku zrobiłem 2,5 kilometra, więc słuchajcie, wydaje mi się, że spoko. Teraz sobie czas zatrzymam. Niech się jest zatrzymany czas, a ja jadę teraz w stronę mola w Brzeźnie. Pojedziemy sobie na molo, pozwiedzimy, pospacerujemy, będę akurat na zachód słońca, więc jest to, co ja lubię najbardziej, czyli zachody słońca. Pójdziemy sobie na zachód słońca, pochillujemy chwilkę, no i ja będę po prostu powolutku wracać do domu. Taki krótki trip tak naprawdę, oj, czemu ja mam światło włączone? Taki krótki wypad, słuchajcie, do Gdańska na spacerek po ulicy Długiej. I z Długiej jadę właśnie na molo. Na molo się przejść, pospacerować, pochillować i będę wracał do domku. Więc taki krótki, myślę, że ten vlog w ogóle będzie sam w sobie krótki, no ale zobaczymy, słuchajcie, wiecie, jak ja tam wszystkie ujęcia pozostawiam, bo chcę, żebyście wszystko zobaczyli, to co ja również zobaczyłem.
To co? Ja odpalam brykę i jedziemy na molo. <laughs> Mega się cieszę, że w ogóle udało mi się zorganizować i miałam ochotę w ogóle gdzieś wyjść i w sumie stwierdziłem, dobra, biorę aparat i zobaczymy, może coś z tego wyjdzie, może coś z tego nie wyjdzie, no ale myślę, że wyjdzie bardzo spoko vlog, więc fajna sprawa. No dobra, ja już nie gadam tyle, tylko jadę na molo. Słuchajcie, dotarliśmy nad morze, jest tu, znaczy fajnie, ale wieje wiatr, ale jest, słuchajcie, tak fajnie, fajnie jest tu zachód słońca, więc jeszcze tu trochę posiedzę i będę zwijać za chwilę.
Uff, ale się z tą maseczką ciężko chodzi. Hejka, słuchajcie, <laughs> jestem już w samochodzie. Och, po spacerku. Światło proszę włączyć. Po spacerku, słuchajcie, jestem. O, się nachodziłem, słuchajcie. Łącznie około 4,5 km dzisiaj, więc w sumie nawet. No i co? Będę się wybierać, słuchajcie, już do domku, bo jest, kurczę, przed 20? Coś takiego? Gdzie niech ja ino spojrzę. Jest 19:30, słuchajcie. No, o. Pokażę wam. O, elegancko wam pokazałam. Jest 19:36. Ja będę się wybierać do domu, bo dzisiaj planuję wieczorkiem, wiecie, live'a i te sprawy. Ale dobrze by było, znaczy, dziwnie by było, jakbym był gdzieś na wycieczce, gdzieś sobie pojechał, no i nie zaliczył McDonalda, więc słuchajcie, wybierzemy się do Maczka na jakieś dobre, pyszniutkie jedzonko, bo brzuszek troszkę głodny, trzeba go najeść, napoić, słuchajcie, więc wybieram się do Maczka na jakieś takie mini coś, żeby sobie coś mini przekąsić, żeby, wiecie, nie było teraz tak, że Arek pójdzie na żresienie, no a po to poszedł na spacer, żeby to spalić, więc okej. To co? Ja będę wracać do domku, słuchajcie, jeżeli chodzi o ludzi, to trochę ludzi było, w sumie jak przyszedłem na to molo, to była taka gromada ludzi, więc stwierdziłem, że pierw przejdę się na plażę, pochodziłem sobie po tej plaży, ponagrywałem, porobiłem foteczki i tak dalej. No i trochę się zwolniło, bo mniej ludzi, o wiele mniej ludzi było już na molo, no to przyszedłem się na molo, stał i z powrotem i w sumie wracamy. Ja wracam do domku, a my się widzimy gdzieś już w trasie albo już w domu. Nie wiem. No i gdzieś się jeszcze możliwe, że się zobaczymy. Na pewno zobaczymy się pod Maczkiem.
Dobra, jak widzicie, za mną jest McDonald's. Jarek był w McDonaldzie po jedzonko. Powiem wam tak, to co widzieliście, w sumie to co widzieliście, to co zamówiłem, czyli ten kupon McWrapa tu mam, ale również zamówiłem sobie tu for you, żeby mieć, słuchajcie, picie sobie zamówiłem, żeby było pitku fajne, piciu, żeby mógł co pić, bo w tym kuponie był McWrap, w kuponie był McWrap, słuchajcie, i fryteczki. No ja takie, no dobra, no ale pić też będzie mi się chciało, więc słuchajcie, stwierdziłem, dobra, nie będę kupować osobno picia, bo to się przecież nie opyla, jak lepiej wziąć tu for you po prostu powiększone i wziąłem sobie cheeseburgerka i iced tea do picia, więc słuchajcie, ja się najem i będę ruszać w drogę. Myślę sobie, że na tym sobie zakończymy tego vloga. To był na pewno krótki vlog, bo w sumie był całkowicie nieplanowany, ale mam nadzieję, że wam się vloguś podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczce w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to jak najszybciej, żeby być na bieżąco z filmami. No widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, życzcie mi smacznego. No i cześć, do zobaczenia, do kolejnych vlogów. Pa!